Pomysł się wziął stąd, że mama zawsze wspominała, jak to kiedyś skakała, bo skakała w Zielonej Górze z wieży, bo to były te skoki takie spadochronowe. I tak mama o tym mówi, że skoczyłaby sobie jeszcze. Ja mówię, wiesz co, jak chcesz skoczyć, to na 80. urodziny, to fundniemy ci taki skok, będziesz miała prezent. I mówię, i sobie skoczysz. No mama, tak, to dobrze, to sobie skoczę. <laughs> Najpierw jeszcze dzwoniłam, czy są jakieś ograniczenia wiekowe. Nie ma ograniczeń wiekowych. Poszłam do lekarza rodzinnego, jeszcze mówię do pani doktor, mówię, niech pani się nie śmieje, ale mam takie pytanie, <laughs> czy mama może skakać na spadochronie? <laughs> Czy nie ma przeciwwskazań? No zaczęła się śmiać trochę, mówi, ale nie, ciśnienie ma, ale wyrównane, bo leki bierze, mówi, nie ma przeciwwskazań.
Kiedy pojawił się ten pomysł tych skoków?
A to tam z nudów. No, z nudów. Książki się czytało, trochę się tam do pracy tego, ale nudy były i poszło się, no, spróbować, co to będzie, nie?
Mama w ogóle stwierdziła, że w tym wieku nie ma nic do stracenia. Bo ja mówię, skoczysz? Skoczę. Nie boisz się? Nie boję się. Czego mam się bać? Ja mówię, mamo, no ale to no jakby coś się stało. Ja już tyle przeżyłam, że nie mam nic do stracenia.
Samolot się zniżał, trzeba było wskoczyć, zamknąć drzwi porządnie, sprawdzić co i jak i się wylatywało na łąkę, bo tam była ogromna, ogromna łąka i tam się wylatywało. To jest bujanie w obłokach. Teraz to Czytam, to trochę piszę i tak idzie.
Czytała bardzo dużo. A teraz zaczęła pisać wiersze. Nawet napisała wiersz po skoku.
Bujając w obłokach na spadochronie, to radość niezmierzona, to przestrzeń ogromna i nieograniczona. To widok wspaniały, nie do opisania. Trzeba to przeżyć z plecakiem na grzbiecie, żeby zobaczyć tę piękność na świecie. Ja to przeżyłam i każdemu życzę. Bujajcie w obłokach i kochajcie życie.